Witam Państwa serdecznie. Chciałbym przedstawić kolejne wydanie sterownika do siłownika elektrycznego, ewentualnie sterownika E H R-u do ciągnika. Zastosowań może być dużo więcej. Każdy dostosuje to do własnych potrzeb. Możemy sterować silnikiem elektrycznym lub siłownikiem hydraulicznym, jednak wtedy nam jest potrzebny potencjometr gdzieś, który będzie odczytywał naszą pozycję. <coughs> Może przedstawię coś, co będę teraz składał dla pewnego klienta. Jest to czujnik, nie potencjometr, jest to czujnik Halla. Bardzo fajny, profesjonalny. Ten akurat jest z odczytem stu dwudziestu stopni. Świetna sprawa. Może podam symbol tego. Nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że tak. <coughs> Więc taki czujnik również możemy podłączyć. I teraz tak, w układzie. W związku z tym, że nie posiadam siłownika elektrycznego ze sprzężeniem zwrotnym, musiałem się posiłkować matką potrzebą wynalazków. Więc tak, mam silnik z przekładnią, do tego potencjometr, koło pasowe. To by było na tyle, jeżeli chodzi o to. Sam sterownik. Dwa duże przekaźniki, cienkie przewody niebieskie, jest to wyjście na silnik, przewody czarny, czerwony zasilanie dla silnika. Tu u góry mamy podwójne złącze e, zasilanie dla sterownika. E, złącze to potrójne jest to e, sprzężenie zwrotne, czyli potencjometr w siłowniku lub takim czujniku Halla lub innym potencjometrze. <coughs> E, mamy wejścia e, sterujące na trzy przyciski i potencjometr. Potencjometr i jeden przycisk możemy zamontować w kabinie, natomiast tu mamy dwa przyciski na przykład do montażu na błotniku, do sterowania ręcznego. Zaprezentuję.
Jeżeli niebieska dioda jest wygaszona, mamy ustawiony siłownik w pozycji zero, czyli wsunięty, schowany, jak zwał, tak zwał. Jeżeli wciśniemy przycisk pierwszy, czyli złącze pierwsze, dioda niebieska się zaświeci, mamy sterowanie z potencjometru. Czyli tyle, ile przesuniemy potencjometr, to o tyle reaguje nam e, silnik, e, siłownik. W każdym momencie, e, jeżeli e, chcemy sterować ręcznie, wystarczy, że wciśniemy którykolwiek z przycisków i na czas jego wciśnięcia mamy sterowanie ręczne. W tym momencie ze względów bezpieczeństwa zostaje odłączony e, potencjometr. Jeżeli chcemy sterować potencjometrem e, z kabiny, wtedy musimy przejść do kabiny i wcisnąć przycisk i wtedy mamy sterowanie e, z potencjometru ze względów bezpieczeństwa. Jeżeli ponownie wyjdziemy, możemy sterować sobie ręcznie z przycisku. Jest to już któreś, e, któraś odsłona z kolei, jeżeli chodzi o sterownik ze sprzężeniem zwrotnym. E, ten jest niejako stricte pod E H R, został potwierdzony e, przez osobę, która taki sterownik sobie zamówiła i jest ok zgodnie z zasadą. E, ok, to chyba byłoby e, na tyle. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał i koniecznie z dzwoneczkiem. E, oczywiście wszystkie układy do nabycia u mnie, wszelkie dane kontaktowe w opisie pod filmem. Telefon kontaktowy do mnie pięćset dwa osiemset dwanaście sześćset siedemdziesiąt pięć. Mam na imię Grzesiek. Serdecznie pozdrawiam.